Karachun, pan najdłuższej nocy. Wśród południowych i zachodnich Słowian od wieków krążyły ciche, pełne trwogi opowieści o Karachunie. Był on mrocznym starcem, uosobieniem zimowego przesilenia i najkrótszego dnia w całym roku. Gdy noc stawała się najdłuższa, a świat pogrążał się w ciszy i chłodzie, Karachun próbował powstrzymać odrodzenie się słońca, młodego Boga, Swarożyca. Pragnął, by noc trwała wiecznie, bo to w ciemności czuł się najsilniejszy. Wierzono, że właśnie w noc przesilenia Karachun toczył walkę z duchami przodków, dziadami. Dziadowie wychodzili z Nawi, by strzec ognia w ludzkich chatach i chronić życie przed mrokiem. Dlatego właśnie ludzie palili wielkie ogniska pod świętymi dębami, by pomóc przodkom, by dodać siły młodemu słońcu, aby Swarożyc mógł przeskoczyć przez horyzont i od tej chwili każdego dnia wydłużać światło.